Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Ostatnio wpadł mi w ręce cytat, który już jakiś czas temu widziałam, ale teraz być może z jakiegoś konkretnego powodu trafił mi przed oczy. A brzmi on tak, że nieważne jest, co cię w życiu spotyka, ale ważne, jak na to reagujesz. I zobacz, jeżeli dzieje się w twoim życiu coś niefajnego, ma miejsce porażka, to oczywiście trudno jest sobie z nią poradzić, zwłaszcza jeżeli nie masz pewnych rzeczy przepracowanych, nie, nie masz świadomości tego, że porażka jest czymś, co się zdarza, co każdy ma w swoim życiu jakąś ilość porażek, jedni mniej, drudzy więcej. I najważniejsze w tym wszystkim właśnie jest umieć radzić sobie z tą porażką, powiedzieć sobie, że okej, zadziało się, ale wstaję, otrzepuję kolana, idę dalej, bo to jest lekcja, to jest doświadczenie i jestem krok dalej od tego, co, co było. I potem, jeżeli w twoim życiu mają jakieś kolejne miejsce, yy, kolejne jakieś porażki, to już lepiej sobie umiesz z tym radzić. Ja myślę, że z tym aspektem porażki jest yy, łatwiej niż z tym, jeśli nie umiesz z czegoś się cieszyć, co cię spotyka pozytywnego w życiu. Myślę, że to jest dużo większy problem niż porażka. Chociaż o tej porażce bardzo dużo się mówi i wiele osób strach przed porażką paraliżuje przed działaniem. Ale dlaczego wyznaczając cel, nie boimy się tego, że ten cel nam się nie spodoba? To myślę, że powinno budzić też dużą obawę, obawę. I dlatego na tym etapie wyznaczania celu powinniśmy sobie uświadamiać, dlaczego chcemy danego celu. Co będzie tak naprawdę mnie cieszyć, kiedy ten cel zrealizuję, osiągnę. Bo jest wiele takich aspektów, które powinieneś, o, o które powinieneś zadbać na tym etapie wyznaczania celu, a jednym jest właśnie to, żeby dany cel dawał ci szczęście. To myślę, że jest bardzo istotne. Jeżeli spotyka cię w życiu porażka, no to uświadomić sobie, że to jest kolejny krok na drodze do realizacji celu, doświadczenie. Ale jeżeli spotyka cię szczęście, jeżeli spotyka cię coś dobrego, a ty nie potrafisz się z tego cieszyć, to myślę, że na tym wcześniejszym etapie, na etapie planowania, coś zadziało się nie tak. Więc jeżeli masz jakiś cel, jeżeli sobie wyznaczasz jakiś cel, to zastanów się, wyobraź sobie siebie, kiedy ten cel masz i zastanów się, czy to rzeczywiście daje ci szczęście, satysfakcję. Bo jeśli nie, to jest pierwszy sygnał do tego, żeby w ogóle nie podejmować tego działania. Więc zastanów się nad tym, a myślę, że dużo rzeczy pozytywnych może zadziać się w twoim życiu. Cześć!